Eee, nie wiem, czy chcę.
Czy ja ci mogę może dać streama, to ci wytłumaczę, co ustawić będziesz musiał. Bo tam trzeba zmniejszyć trochę dystans w killaurze, nie?
No, no można tak po, się pobawić tam chwilę. Bo mnie też wkurzałem te cheatery na Coxcrafcie.
No to weź ekran udostępnij.
A mam pytanie, będzie działała Killaura, bo mi w cheatach czasami nie działa Killaura.
Będzie działać na luzie. Bo ja normalnie mam to.
To pokaż, ja udostępnię ekran.
No ten Owner P V P, nie wiem, to jest twój kolega czy co, ale ja z nim grałem, on ci normalnie może potwierdzić. Bo mu pokazywałem i z, z nim grałem.
No tak, to jest mój kolega, no.
On, możesz się go zapytać, bo ja z nim grałem i też mu dałem i grał ze mną.
Mhm. No to możesz mi podesłać, tylko mu, mu, musisz mi mówić, co mam robić po, po kroku.
No to ekran musisz udostępnić. Bo nie wiem, czy będziesz ogarniał.
O, może ekran, a mogę kamerkę, bo mi, jak ja będę ten na...
No możesz, możesz.
Bo będę miał ten, bo nie będzie mnie słychać, jak na kompie wbija. Nie wiem, co jest.
To...
A na telefonie normalnie mnie słychać na słuchawkach.
No to weź kamerkę daj.
No dobra, masz.
No i wysłałem na Discordzie.
A mam to pobrać? Dobra, już wchodzę.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A co ty mówisz, że na Discordzie cię nie będzie słychać?
Ej, chłopie, ja dostałem ogółem bana na serwerze i ja chłopie dwie godziny musiałem czekać, żeby mnie odbanowali za, za nic, nie?
Czy jak? Na jakim? <laughs> Ja pierdolę.
Nie wiem. Ja pierdzielę. Ale odbano!
No i download masz. I teraz to odpalić trzeba.
Dobra, otwieram. Czekaj, czekaj, bo tutaj jakieś dziwne rzeczy. Czekaj, to ja wyjdę z tego po prostu.
To reklamy się chyba pokazują, nie?
No co jest?
Pokaż. Co się dzieje?
Eee, co się dzieje? No właśnie też nie wiem.
Pokaż to, co ty zrobiłeś. Ty na pewno dobre pobrałeś?
Nie wiem, jakiś lag chyba.
<laughs> Nie no, byku. Halo.
Ej, byku! Co się dzieje?
Pokaż ekran.
Jakieś lagi! Miliard stron.
Mordeczko, mam twoje, mam twoje I P. Mam twoje I P, wszystko mam. Wszystko teraz mam, mordo.
No chyba żartujesz. Nie, no proszę.
No nie. No naprawdę. Komputer zaraz się spali.
Nie, no proszę. Stary, ja jestem cały spocony.
Albo dawaj zatańcz tę X D L-kę.
Elkę mam zatańczyć?
No, dawaj.
Ale nie widać cię całego.
A ja chcę ci pokazać?
No, no chyba, że tą take the L-kę zatańczysz, ale to wtedy i tak będziesz musiał też, żeby cię było widać.
Nie, bo kurwa nagrywasz.
No, <laughs> mogę ci pokazać, że nie nagrywam. Dać ci streama?
To wtedy mogę.
Co?
No w sumie na TikToku i tak twarz pokazałem, więc wywalony to mam.
No właśnie, no to... Czekaj, bo laguję.
Zrobiłem.
Dobra. To siema.